I ruszamy! Kolejny odcinek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecę w kierunku wyspy, właściwie płynę. Zobaczymy, jak szybko tam dotrę, bo coś tak powoli, powoli. Przydałby się jeszcze jeden żagiel, ale na razie żadne śmieci nie płyną, żeby tutaj to zebrać. No, będziesz atakował? Ty dziadu. Ja cię tu widzę. Coś gra uparcie mi nie pozwala płynąć w kierunku wyspy. Stoimy w miejscu. Dobra, zobaczmy może tutaj. A, inwentory jakieś. Jak to ewentualnie postać sobie zobaczyć? Zobacz, jaką mam rękę. A da się to tu włożyć? <laughs> Teraz mam na sobie głowę rekina. Uuu. Jestem jednym z was, nie atakuj. Dobra, wyrzucę to, bo to... O, jakieś statystyki włączyłem. No dobrze. Papa. Ja to wyrzucę bardziej do wody. Trochę na śmiecę. Papa. Pyrki są zebrane. Tak, teraz mam full pyrków. Na razie się będę pożywiał tym. Czerwone nasiona. Kwiat. Nie chcę kwiatów. Nie chcę też tego. Nasionka, buraki. Tutaj. O, mam wiosło. Nie wiedziałem, że mam wiosło. A co to jest? Zawias. Uhu. Można jakieś rzeczy uskuteczniać fajne. Coś jeszcze tutaj jest tych? Jest to, czyli tak, inwentory i wywalamy. To niepotrzebne, to też. To jakieś ozdobne rzeczy, to sprawdźmy. O! Wpadnę do wody! O nie! Ty dziadu. Brakuje mi plastiku, a tu nic nie płynie? Dobra, zmieniamy ten.
Kierunek. Jak się nie udaje, to lecimy. Bo nic nie mogę zebrać. <laughs> Dziurę mi zrobił przy samej poduszce. Jak on tak mógł? Co za dziadyga. Deski umieszczone. Tu potrzeba? Nie. Na pewno trzeba się napić. Słona woda, pyk. Nic, gdybym mógł tak cię atakować, to byś może trochę mniej chętnie podpływał. No jak tam, gdzie jest ta wyspa? Tamta wyspa już odpłynęła. Tak czy nie? Tam coś mi zamrygało na horyzoncie. Gdzie są moje śmieci? Szybko głód tutaj się robi. Można się położyć? Za dnia nie możesz zasnąć. No, tak zazwyczaj bywa. Jakiegoś buraka tu położyć? Chyba tak. Dobra, wykończę buraki. Czemu nie włożyłem tego od razu do tego miejsca? Dawaj, umieść. Teraz tak, ekwipunek otwieramy, zobaczymy co tym razem. Jak to wyłączyć? O, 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 dobra, udało się. Przy tym zdziwionym o, o, o. Zwinąć żagiel, niech nas tutaj prowadzi gdzieś śmieci. Już? Za dnia nie możesz zasnąć. No, już się zrobiła noc? Kurczę. Trzeba czekać. Najgorzej. Tu, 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 tu. Umieść deskę. Umieść deskę i umieść deskę. I teraz tak, kubeczek. Pijemy. I pijemy, jesteśmy na full. Ty mi tutaj nie atakuj teraz, bo ja idę spać. Haha, oszukałem rekina. No i fajnie, to jak w Minecrafcie trochę. Trzeba łóżko w pierwszej kolejności zrobić, wtedy ten czas inaczej płynie. Ja się w ogóle nie ruszam? No dobra, zobaczymy, czy dopłynę do tej wyspy. Jest ustawiony wiatrzycho w tamtą stronę. W końcu jakieś śmieci się pojawiają, ale to tak raczej słabiutko, słabiutko.
Rekin tu ciągle jest. Co za dziad. Co ja mogę jeszcze budować? To furnitury, inne rzeczy. Drewniana wanna, bardzo potrzebuję, tak. Stojak na drewno. Co to daje? No dobra, zobaczymy. Stworzymy stojak na drewno. Niech będzie tutaj. I nie wiem, czy coś faktycznie to przechowuje, czy to jest tylko wizualnie coś. Wydaje mi się, że tylko wizualnie. Okej, zmarnowane zasoby. Ale chociaż do jakiejś wyspy się zbliżam. O. Jak najlepiej sprawdzić, w którą stronę się płynie. Przykucnąć i dopiero wtedy ustawiać kierunek. Pup, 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 pup. Powoli, powoli. Jeszcze siekiery nie stworzyłem. Może pora stworzyć siekierę jakąś. O, teraz mogę, to robię. I wędkę. O, wędkę muszę zrobić. Deski potrzebuję. No właśnie, nie mam absolutnie nic. Już wszystko się pokończyło. Tu drzew raczej nie uraczę. Raczej nie uraczy. Uciekaj. O. Jeszcze trochę w tę stronę. Może nic nie być kompletnie na tej wyspie. Śmieci to są w tamtą stronę. Co ja biedny żuczek mam tutaj zrobić? Spróbujemy opłynąć, ale to będzie bardzo, bardzo ciężkie, bo nawet wiosła nie mam. A nie, mam wiosło. No to dawaj, płyniemy. Co sił w rękach. Dawaj. Coś mnie to kosztuje? Aha, chyba wysiłek fizyczny sprawia, że głód się robi większy. Come on. Come on, you can do it. Oby tu nie było tego fruwającego ptaszora. Dobra, teraz szybko w tę stronę, żebyś tak w dobrą kieruje. O. Dobra, najwyżej tu mnie nie będzie.
Nie chcę tego kwiata. O. Mango. To mi więcej drewna dawaj. Drewno jest bardzo, bardzo potrzebne. Kokos. No i pięknie. Coś tutaj jeszcze jest innego? To nic nie da. Żółty kwiat. A na co mi ten kwiat? <laughs> Sobie do schowka schowam. Nasionko jakieś, nie wiem jakie, ale jakieś tam jest. Właśnie drewno mam. To jest tylko tyle tego drewna. To nie za dużo. Żaden ptak na mnie nie będzie chciał zrzucać kamieni. A, ty masz coś zjeść najpierw. Okej, bo taki sobiutki, bo głodny. Dobra, zjemy też surowego, co tam. Nie ma co się zastanawiać. No i co teraz? Bo tutaj na tej wyspie bardzo, bardzo mało można zdziałać. Tu nic. Strach, że się zaraz spadnie. O, może tutaj. Co to jest? Co się da zebrać? Ale wiecie co? Mam trochę <laughs> obawy względem tego pana. Coś podniosłem? Odpadki. No nie wiem, czy warto ryzykować dla jakichś odpadków. A da się tędy wleźć? Może to jest po to. Aha, zobaczcie. No i to jest od razu inna rozmowa. Podnosimy arbuza. Co to jest? Czerwony kwiat. Mnie w ogóle to nie interesuje. Niebieski kwiat też nie. To mnie interesuje, żeby drewno zebrać. Jedna deska. Dwa liście, jedna deska. Kokos. Ogołocimy wyspę, a co? I to wszystko? Nie ma tu nic więcej? Jestem w stanie pod to podejść? Tak, jestem. I się nic nie dzieje. Dobra, teraz tak, w którą powrót? Powrót będzie w tę stronę. No i git.
I płyniemy, płyniemy i teraz tak, da się to naprawić? Brakuje mi plastiku ciągle, jakiegoś syfu. Najgorzej. Dobra, zjedzmy coś. Czy ja mogę tu posadzić arbuza? Zginiesz marnie, zginiesz marnie, zobaczysz, bo mi tu już za dużo zjadłeś. Ty gnido jedna. Mogę to chociaż naprawić? Uff. Coś to jest jeszcze do naprawy? Okej. To dobrze się przeszedłem. Dobra, bierzemy wiosło i wiosłujemy stąd. Lo, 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 lo. Haha, nie dam się. Dobra, to już powinno działać, no. Come on. Come on, come on. W tę stronę. No jeszcze troszeczkę. Nie uderzę w tą wyspę? Nie, jeszcze trochę. Come on. I zwijamy żagiel i niech nas prowadzi prąd na jakieś śmieci, bo w ogóle nie mam śmieci. Śmieci są potrzebne bardzo. No i zobaczcie, nie mogę nic zrobić, to trzeba by się tego pozbyć. Tylko miejsce zajmuje. Nasiono mango. Mango mogę posadzić? Też nie mogę posadzić, no to się pozbywamy. A mango sobie zjem. Skoro jest, to trzeba zjeść. To mnie bardziej napoi niż nakarmi. Jest, są śmieci! Hurra! Dobrze się zielonym nie udało uratować planety i śmieci się walają po oceanach. Przynajmniej w tej grze. Nie, a wydawało się, że będzie w zasięgu. Co ja tu mogę jeszcze fajnego zrobić? Skrzynkę. No, teoretycznie już wszystko stąd miałem.
To są umieść przedmiot w slocie, w sensie, że jak umieszczę ten, nie mogę zbadać. No i się zagapiłem. Oby się udało. No, chociaż plastik. I w tę stronę. Dawaj, chodź tu. Do mnie, moja beczko. Hura, hura. Ciebie zbiorę tak. Ciebie też się uda tak zebrać. No i cudownie. Mogę już to naprawić, czy jeszcze nie? Właściwie zbudować, bo to już nie ma co. O. Gituwa. I hopa! Piękne zbiory. I powoli do brzegu jakiegoś kolejnego. Czy to tak zadziała? Dobrze. O. No, trzy rzeczy na hak. Piękna sprawa. Dawaj liście. I rzucam dalej. Pyk. <laughs> To żeby samo podpłynęło. Ale nie zaszkodzi zmarnować trochę haka. I tutaj dwie rzeczy na raz z hakiem. Oh yeah. Jesteś mój, tylko mój ty. Draniec. Umieraj już. Dobrze. I ciach. <laughs> Ciężko się steruje, dziwnie tak. Jest. Czyli mogę tego się już pozbyć, w sensie wyłączyć. Chociaż nie, trzeba to obrócić i włączyć w tę stronę. Jak najbardziej wydajne, żeby trasa była. I rzucam.
Jest. I wyłączamy. Mam liście, mam. Już można się położyć? Yeah. Kolejny dzień za nami. Przetrwałem 7 dni. Takie osiągnięcie mi się pojawiło. Trzeba by coś zjeść. To zjemy sobie surowego buraczka razy 2. Dorzucimy deskę. Wypełnimy słodką wodą. Napijemy się słodkiej wody. Coś tu płynie? Decha płynie. Ale to miało być tak. Spadaj. Okej. Spadałem. Coś z tym się da? O! Sieć! Jaka sieć? Skąd ta sieć? Jak ją zrobić? Trzeba mieć jakiś schemat? To jest... Nie tak. Podnieś to. O, skoro i tak już się ocknąłem, to dobra. Tutaj, tu coś jest. Na razie nic ważnego nie leci. Zbadano, ok, no to zbadano i jak ja mam to? I deska, i deskę, jakbym tu rzucił deskę. O, a co to jest? Duża deska pod trofea. O, naucz się. O, sieć i co nadaje? Wszystkie... Okej, wiecie co to oznacza? A co to w ogóle tu dużo tego? Linę potrzebuję. No to linę akurat potrafimy robić. Ta sieć potrzebuje liście? Nie. No tak, liści nie potrzebuje. To robimy maksymalnie ile damy radę. O, gdzie to jest? Gdzie jest ta sieć? Chodź tu siecio. Sieciu. Okej. I teraz zasoby będą się same zbierać. Zobaczmy, beczka się zbierze sama. <laughs> Piękna sprawa. Nic, tylko tworzyć i tworzyć. O, desek brakuje. Będzie więcej niż jeden przedmiot. A ja już głodny się robię? O nie, no. No to zjedz tego buraczka. Chyba muszę powrócić do tworzenia własnych plonów.
Gdzie to jest tutaj? Teraz tak, to wypełnij wodą, wypełnij wodą, wypełnij wodą i to też wypełnij wodą. I jak pięknie wszystko jest opanowane tutaj teraz. Chodź tu do mnie, desko. Czyli tak, co to w ogóle jest? Duży skrawek ziemi. Czyli tam będzie można pewnie coś tworzyć. Zaawansowany ruszt. Okej. Jakieś nowe gwoździe są? No, wyczuwam mewę. Umieść deskę, umieściłem tu też. O, jakieś śmieciowe się zbierają. No i super. I od początku tak powinno być. Mam słoną wodę, to jej nie chcemy. Teraz będzie twój koniec. Teraz już twój koniec. Potrzebuję twoje mięso. Ty draniu jeden, ty. Dobra. Pieczemy ziemniaka. Umieść deskę, umieść deskę. Tu też. Mam, dobra, pitną wodę. Super, super. Tu się napijemy. I ta sieć. Czego tu potrzeba? Ojejku, wszystkiego to potrzebuję. We need more minerals. No i pięknie się zebrało. Mogę po tym chodzić? Mogę. Ach, się nie złapało. Wracaj szybko. Haha, nie dam się, ty dziadu. Potrzeba więcej siatek. A na razie niech się wszystko tu ładnie zbiera. I co? Widzimy się w następnym odcinku.